Przyjaciół przedstawiamy wam, wciąż coś wożą tu i tam. Czerwień, błękit, zieleń, brąz, oto ich kolory są. Poprzez pola, miasta, wsie, gdzieś każdy z wagonami mknie. Kto przyjaciół takich zna, Tomek takich ma.
Normalną, potem challenge.
Ta.
Bo nawet normalnej gry jeszcze nie było na twoim kanale.
No w sumie ta. No dobra. Można i tak. To witam w zwykłej grze. <laughs> Jezu. Moja wełna wygląda jak klocki Lego. A mój miecz wygląda... Nie wygląda, bo go nawet nie widać praktycznie.
Porobiłem ich dwóch. Jedną z łapki zwaliłem, a drugą zabiłem.
Białych idę podjeżdżać. Nie wiem, czy mi wełny wystarczy, więc możesz przyjść.
<laughs> Czy mi się chce? A, tych białych!
Nie żyję. Nie wiem, kupował coś w sklepie.
Nie dość, że się sklaczowałem tak ładnie, aż mi się to spodobało, to jeszcze ty zabiłeś.
<laughs>
Jezu.
No, kupował coś w sklepie. W ogóle jakie schodki.
Patrz, proszę.
<laughs> Dziękuję. Już myślałem, że mnie chcesz zabić.
Proszę.
<laughs>
Czemu miałbym cię zabijać ciągle? Ci tu jest.
Ciągle.
To znaczy, próbować. <laughs>
Ciągle. Tak. A czasami ci się udaje, więc wiesz.
No, ale już staram się.
A czekaj, to normalna gra, czemu my nie zabudujemy? <laughs> A nie, walić to.
Dobra.
No tam.
Nie, no dobra, już możemy ten challenge bez łóżka, ale czy on jest aż tak bardzo trudny? Niech ona się zajmie tobą, ja pójdę na ich
Zasejwowałem się, ale i tak nie dobiła jeszcze w powietrzu. <laughs> O, patykiem się uratowałeś?
Gdyby nie ten obsrany nie, bo miałem trapa jeszcze. I nie widziałem, że w ogóle ona idzie do mnie.
A. No właśnie. Żałosne. <laughs> Co ja robię? <laughs> Nie wiem.
Patykiem się tepnęła.
Nie mamy łóżka. Tak trochę. Nie wiem, czy założyłeś. Idzie na ciebie.
Nie!
Bo ty sam jesteś.
Nie! Nie, proszę! Ja nie mogę!
Jezu!
Jaka strefa! <laughs>
Jak dobrze, że umiem zakładać strefę, naprawdę.
No.
Dobra, masz.
Dobra. Właśnie miałem zbierać.
Jaka to były emocje.
No. Ja nie mogę. Oho, nie toperki.
O nie, nie to per... Dobra, wycofujemy się, mam plan inny. Mam zajebisty plan.
Weź sobie dodatkową toperki.
Pójdziemy wokół. Pójdziemy wokół i tyle.
On do nas się buduje. A to w sumie lepiej.
No i niech się buduje do nas.
Myślałem, że to ty tą dziurę wykopałeś i chcesz mnie strollować.
Ja mam zajebisty plan, ja ci mówię.
Jaki?
Ona będzie za nami iść. Robimy gdzieś trapa. Ona zginie, a my pójdziemy na jej bazę.
Oj, tak. Czekaj. On za nami cały czas idzie, nie?
Możesz sprawdzić. A gdzie ty jesteś?
Czekaj.
O Boże!
Idzie, idzie na niewidzialności. A nie.
Idzie po prostu do nas. Chodź tu.
Nie żyje. Yeah! Trap pokój zrobiłem. Ten taki, że...
No i dobra. Superancko.
Myślałem, że mnie przez te partikle zobaczy, bo miałem te partikle z koksa jeszcze.
Niektórzy mają włączone strasznie partikle, więc wiesz.
Ja.
Dobra, niech się buduje do nas. Jak będę mieć patyk, steleportuję się. Albo chodź, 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 chodź.
Kolejny dobry plan. Udawaj, że się budujesz tu, a potem się cofniesz. Czy nie? Ale w sumie będziemy mieć drogę ucieczki.
No i lepiej chodź. Chodź od razu do nich już.
No nich, dobra.
Bo tamten chyba idzie za nami, nie?
No nie wiem. On chyba na czerwonych poszedł, mi się wydaje. No, idzie na czerwonych.
Trapa mam, nic nie widzę.
Dobra, ja widzę, ja niszczę.
Dobra, dawaj, rozwalaj.
Nie mają. Dobra. Nie mam HP. Dobra, GG.
Dobra, kozak.
No i git. Jeszcze wyciąć, jak mówiliśmy, no to będzie zwykła gierka. <laughs> Ewentualnie bym tylko dawał te najlepsze akcje, ale ja bym chciał full match taki dać. Nie.
Ale w ogóle dziwny kilof jest. Taki, chłopie, nie wiem. <laughs> Z gardy. <laughs> Z gardy. Idę.
Weź, nie, oni już mają ten. No, co za cioty obsrane.
Wyknokowali mnie.
Nie, to chodź, idziemy ich dojechać, nie no. Chodź tu, dzieciaku.
Dobra. Idę. Sam jesteś dzieciakiem.
Jaki? Nie no, on mnie <laughs> zwalił, nie? Ale ja go już nie mogłem.
Nie żyję. Przynajmniej jeden.
Idziesz z tym levelem. No, bo level ma znaczenie oczywiście.
Jeden obity w chuj. Drugi spoko dziewczyna, więc nie spoko.
Będzie pip.
Kłamie. Co, jakie pip? Co ty gadasz? I tak nie zarabiam z tego filmu. <laughs> Dopiero jak masz chyba tam 1000 subskrypcji, to jest włączone zarabianie na filmach, więc no.
Interesujące.
Jedyne co się stanie, to mnie dzieci nie będą mogli oglądać.
Co nie, tragedia.
<laughs>
Dzieci będą miały bana i co teraz?
Ta.
Ha.
Znaczy i tak większość dzieci ma zaznaczone na YouTubie, że mają 18 lat, więc i tak i tak będą mnie oglądać. <laughs> Więc nic to nie zmienia dosłownie. <laughs>
Mi...
Idę. A bo ty na czerwonych podjeżdżasz. Ja bym się pierw niebieskich pozbył, tych koło nas, bo... Dobra, nice. Ja tam nie dobiegnę już, a ty już ich zniszczysz. Nie wiem, czy to ma sens w ogóle. <laughs> Ty tapa im robisz? Oho.
Nie zdążyłem. 3 HP ma.
Jakie HP?
0. Idzie kolejny.
Już nie.
Dobra, teraz może się zabić i pójdziemy na niebieski.
Ja od środka na nich chcę pójść.
Zabij się, rozumiesz?
Od środka pójdę. Nie, nie mów mi takich rzeczy tu. <laughs> Bez przesady.
<laughs>
Dobra, jednak nie pójdę od środka.
To no już się zabijam.
Idę.
Przecież od samego początku chodziło mi, że w grze gamerskiej.
No, ale tego nie powiedziałeś. Sorry YouTube Administration. <laughs> Mojemu koledze chodziło, że w grze. <laughs> Please don't ban me.
O, hej!
Żałosne. <laughs>
<laughs> Zabudował.
Na białych? Oni żyją? Żyją. Możemy iść na białych.
S, co ja mają?
Dobra. Mój render distance nie dosięga naszej bazy, więc nie zobaczę, czy nam niszczą. Jo!
Tu ci idą.
Nice.
Panie, gdzie pan idzie?
I od razu szarych. A ten biały sam jest. Nawet się zrespić dobrze nie mógł. Już go zbijesz. Żałosne. <laughs>
We, ale nawet nie wiesz, jakie nagrody mi dał.
Puchary normalnie. No ta różowy nie żyje?
Masz dycy? Masz dycy?
Nie, nie mam dycy.
Weź mu odpowiedź, że nie masz.
Dobra, GG.
Jak to chyba rekord będzie YouTube'a.
Jak to?
Znaczy, to nie będzie rekord YouTube'a, tylko derpa.
9-minutowy film?
Tak.
<laughs> Kurde. <laughs> W sensie nie wiem. Z tego też się pewno jakieś rzeczy wytną. Ale nie za dużo, więc... No w sumie tak. <laughs> I tak rekord.
Weź, bo już im rozwaliłem niby beda, ale tak trochę jednak knoka ciągle.
No wiesz, ja nie mam nieskończonej wełny. Niestety.
No to było trzeba kupić, a nie.
Co jest? Jakiego knoka mi dał w ogóle? No właśnie zbierałem, nie? <laughs> Żebrałem po ulicy. Mówię, ty daj mi, tylko żółtych zniszczę, już ci oddaję. <laughs> <laughs> Czerwony by na nas szedł chyba. Zniszczyłeś już ich? Okej. Rozumiem. A nie, czerwony się z różowym nawala. Możemy na czerwonych iść, póki się nawalają.
Tak, zróbmy to. To jest bardzo dobry pomysł. Żartuję oczywiście, ale no, też tak może być. Na pewno nie wpadłeś.
Ani trochę.
Tylko usłyszałem to eee. Niby takie noby, a się szybko skapnął, że im rozwaliłem tego beda. Czy progracze?
A, okej. Traf. Kurwa, nie trafił. Ty, jak ja damage nie dostałem? Co jest?
Wiesz, kto był na bazie czerwonych?
Kto?
Czerwony.
Kurde.
Ominęliśmy go. Masz fart... O, hej.
Hej, nie mam bloków już. Czy jak zawsze. Nice.
Ej, oni będą... O, mają.
No nie, nie mieli.
Co zieloni się budują. Wow, <laughs> szybko. Szybki z co zieloni.
Już dawno się zbudowałem do nich, ale okej. Dobra, ja bym po szmaragdy poszedł. <laughs> Na potki. I bym ich tam, wiesz, podjechał tak. W sumie. Idę. Nice. <gasps> Mam twoją głowę.
Ale dobrzy gracze.
No nie, nie podniosłem.
<laughs>
A już totem budowałem.